Finansowanie innowacji, jak pozyskać środki na rozwój nowych technologii. Innowacje technologiczne są siłą napędową postępu, a ich rozwój wymaga nie tylko kreatywności i wiedzy technicznej, ale także solidnego wsparcia finansowego. Przyjrzyjmy się zatem różnym źródłom finansowania projektów innowacyjnych, rolom grantów, dotacji i inwestycji venture capital. Przedstawimy także sposoby na skuteczne prezentowanie projektów inwestorom, a także przykłady udanego finansowania innowacji. Jak pozyskać środki na rozwój nowych technologii? Źródła finansowania projektów innowacyjnych. Finansowanie innowacji może pochodzić z różnych źródeł, każde z nich ma swoje specyficzne cechy i wymagania. Do głównych źródeł finansowania należą fundusze publiczne, prywatne inwestycje venture capital, dotacje unijne, kredyty bankowe oraz crowdfunding. Wybór odpowiedniego źródła finansowania zależy od etapu rozwoju projektu, wymaganego kapitału i gotowości do podzielenia się kontrolą nad projektem. Publiczne fundusze często oferują wsparcie w formie dotacji, które nie wymagają zwrotu, ale są związane z rygorystycznymi warunkami dotyczącymi zakresu i sposobu realizacji projektu. Z kolei prywatne inwestycje venture capital są skierowane do firm z dużym potencjałem wzrostu i mogą zapewnić nie tylko finansowanie, ale też cenne wsparcie merytoryczne i dostęp do sieci kontaktów biznesowych. Rola grantów, dotacji i inwestycji venture capital. Granty i dotacje to często pierwsza pomoc finansowa, na którą mogą liczyć innowatorzy. Są one przyznawane przez organizacje rządowe, unijne lub inne podmioty non-profit i mają na celu wsparcie badań i rozwoju w dziedzinach uznanych za priorytetowe. Co istotne, nie wymagają one udziałów w kapitale firmy, co pozwala na zachowanie pełnej kontroli nad projektem. Inwestycje venture capital to z kolei silnik wzrostu dla bardziej rozwiniętych projektów, które już wykazały swój potencjał rynkowy. Venture capital inwestują w zamian za udziały w firmie, co oznacza dzielenie się zarówno zyskami, jak i decyzjami biznesowymi. Dla wielu startupów technologicznych wsparcie od V C to nie tylko pieniądze, ale również dostęp do mentorów, ekspertów branżowych i rynków zbytu. Crowdfunding jako sposób na finansowanie innowacji. Crowdfunding, czyli finansowanie społecznościowe, to coraz popularniejsza forma pozyskiwania kapitału, szczególnie wśród innowatorów, którzy mogą bezpośrednio zaprezentować swoje pomysły szerokiej publiczności. Platformy takie jak Kickstarter czy Indiegogo umożliwiają zbieranie środków od indywidualnych inwestorów, którzy w zamian otrzymują produkty, udziały w zyskach lub inne formy nagród. Ta metoda pozwala nie tylko na szybkie pozyskanie potrzebnych środków, ale także na weryfikację i walidację pomysłów wśród potencjalnych użytkowników. Crowdfunding może również służyć jako potężne narzędzie marketingowe, budując społeczność wokół produktu jeszcze przed jego wprowadzeniem na rynek. Skuteczne strategie prezentowania projektów inwestorom.
Kluczem do skutecznego pozyskiwania funduszy jest profesjonalne i przekonujące przedstawienie projektu inwestorom. Każda prezentacja powinna zawierać jasno zdefiniowany opis problemu, który projekt ma rozwiązać, demonstrację unikalnych zalet technologii oraz klarowny plan biznesowy z prognozami finansowymi. Inwestorzy szukają projektów z dobrze zdefiniowanym modelem biznesowym, jasną ścieżką do rynku i zespołem, który wykazuje zarówno kompetencje techniczne, jak i biznesowe. Prezentacja powinna także adresować potencjalne ryzyka i pokazać strategię ich minimalizacji. Przykłady udanego finansowania innowacji. Sukcesy takie jak Tesla, SpaceX czy polski C D Projekt pokazują, jak efektywne może być skuteczne połączenie innowacyjnej technologii z solidnym finansowaniem. Te firmy zaczynały od pomysłu, który stopniowo przekształcił się w dojrzały projekt dzięki kombinacji grantów, inwestycji venture capital i, w niektórych przypadkach, wsparcia crowdfundingowego. Każda z tych firm przeszła długą drogę od początkowego pomysłu do globalnego sukcesu, a kluczem do ich rozwoju było nie tylko innowacyjne myślenie, ale również umiejętność przekonania inwestorów do swojej wizji i skuteczne zarządzanie pozyskanymi środkami.